Siemanko moi drodzy, dzisiaj pokażę Wam, jak zdobyć medalion Złoty Skarabeusz, który daje nam 20% premii przy zdobywaniu run. W takim razie bez zbędnego pitolenia zapraszam na materiał. No dobrze, przed wyruszeniem w drogę musimy zaopatrzyć się w inkantację, czyli taki czar o nazwie Ogniu Oczyść mnie. To tak naprawdę czar oczyszczający nas z zgnilizny, trucizny, która znajduje się w jaskini, w której znajduje się Złoty Skarabeusz. Wszystko polega na tym, że na początku musimy go zdobyć. Widzicie tutaj z opisu właśnie, jak to wygląda. Tworzy ogień wewnętrzny, który wypala toksyny. No i faktycznie wygląda to w ten sposób, że wchodzimy w tą truciznę, my się zatruwamy, jest ten pasek zatruwania, my używamy ten czar i ten pasek się resetuje. Także bardzo ten czar pomaga. Oczywiście jest drugi sposób, by zdobyć jakieś jagódki, które też resetują tą zgniliznę, no ale chce wam się latać po całej mapie w poszukiwaniu jakichś jagódek? No mi się nie chce. Także lepiej zaopatrzyć się w jeden czar i mieć problem z głowy. No okej, żeby ten czar wykorzystywać, oczywiście mam nadzieję, że jesteście zaopatrzeni w pieczęć palców. W razie czego pokazywałem wam w poprzednim materiale z ubiciem Radhana, bossa, gdzie można kupić ten pieczęć palców. Także spokojnie możecie sobie za 800 run kupić ten pieczęć palców, żeby sobie wykorzystywać ten czar. Dobrze, w takim razie przełączam się na moją poradnikową postać i lecimy poszukiwać naszej inkantacji. No dobrze, przełączyłem się na moją poradnikową postać. Jak widzicie, kurczę, muszę w końcu coś ubrać na siebie, bo YouTube mnie zbanuje za tą goliznę. No ale może następnym razem. W takim razie pokażę Wam, w którym miejscu jestem. Ja te miejsce łaski odblokowałem w naszym poprzednim poradniku, także odsyłam Was do tego poradnika, w razie czego. To jest dokładnie tutaj. To miejsce łaski nazywa się Akademicka Brama Miasta. Jak sobie troszkę oddalę, pokażę Wam. My oczywiście zaczynamy przygodę tutaj. Tutaj oczywiście jest pierwszy boss. Tutaj jest Margit, pierwszy boss. Ale oczywiście jak go nie pokonaliście, to musicie sobie tutaj boczkiem przejść koło bramy. Tutaj, tutaj. Znów trafiacie na miejsce łaski, lecicie przez wodę, przez te bagna w sumie tak naprawdę i wbijacie tutaj w tą akademicką bramę. Dobrze, w takim razie musimy odnaleźć tą inkantację. I gdzie ona się znajduje? Ona się znajduje w takim obozie, który znajduje się o tutaj. To my go zaznaczymy sobie od razu. To jest czwóreczka. Ok. I po prostu tam wyruszymy na koniu, pokażę Wam, jak tam dotrzeć.
No i dotarliśmy do naszego obozu, także teraz musimy troszkę pozabijać naszych przeciwników. Ok, w takim razie teraz poszukujemy, gdzie znajduje się nasza inkantacja. Chyba tutaj. Tak, tutaj już jesteśmy w posiadaniu, także co? Zaraz wbijamy do miejsca łaski, zapamiętujemy sobie te zaklęcie, no i ruszamy na dalsze łowy. No dobrze, teraz musimy przenieść się nieco dalej, czyli dokładnie najlepiej. Tutaj jest obok gdzieś miejsce łaski, ale ja jeszcze nie mam go odblokowanego, także musimy tutaj wejść te pierwsze wejście. Ale jeśli oglądaliście moje poprzednie poradniki, to na pewno Fort Faroth macie odblokowany, albo właśnie tutaj te miejsce łaski, także możecie sobie z łatwością przejść tutaj boczkiem, żeby tutaj stąd wybrać się do po Złoty Skarabeusz. W takim razie, dobra, najpierw przeniosę się tutaj, gdzie mam najbliżej. O, tutaj jest miejsce łaski. Wbijamy sobie. Wbijamy i zapamiętujemy zaklęcie. Ok, mamy nasze zaklęcie. Ja sobie jeszcze rozwinę może postać o większą witalność, co mi tam przyda się. Dobrze, w takim razie teraz pokażę Wam, gdzie należy się udać, by znaleźć tego złotego skarabeusza. Akurat stąd nie jest to dość daleko, ponieważ musimy się tutaj udać do pobliskiego drzewa. Tam jest takie drzewo, już Wam pokazuję. Tutaj. Teraz musimy troszkę zejść na dół przy tym drzewie. Tu jest zejście. I widzicie? O Jezu, prawie bym spadł. Tam jest jaskinia. Wbijamy. Cyk. No i już jesteśmy. Schodzimy z konia.
Mamy miejsce łaski. Zapamiętujemy. No i widzicie, tutaj jest taka lawa jakby, to jest właśnie ta zgnilizna, która nas zaraża. Więc teraz musimy zaopatrzyć się, łuk wyłączymy, bo łuk nam teraz nie będzie przydatny. Ekwipunek, wyposażenie. O, tutaj pieczęć. Pieczęć palców. Może ten łuk wyrzucę, bym miał lżej trochę. Dobra, i teraz w drugiej dłoni będę miał pieczęć palców. Ustawimy sobie czar właśnie ogniu oczyść mnie. Dobra. Widzicie, ja jestem nagi, to praktycznie tak szybko dostaję, tak szybko spada mi życie, że to jest masakra. Może coś jednak założę na siebie. Kurde. <laughs> Tylko rękawice posiadam? Masakra. Muszę ogarnąć jakąś zbroję. Dobra, idziemy tam dalej. Mogłem oczywiście zaopatrzyć się w pochodnie u świętego Mikołaja, no ale... Tutaj jest przeciwnik do ubicia. Dobra, musiałem kupić zbroję u babuszki, bo po prostu nie dało się tego przejść. Dobra, wbijamy. O, teraz nam mniej leci. Od razu się resetujemy i wbijamy do brzegu. Wbijamy do brzegu. Okej. Możemy od razu wcisnąć. Dużo many na to nie leci. Lecimy tutaj. Możemy się od razu zresetować. Mogłem kupić pochodnie, no ale trudno. Już jakoś sobie poradzę. Teraz tutaj jest na dole jeden z bossów. Ale widzicie, on na dwa strzały jest, także luz. To jest ciemnica totalna. Nie wiem, gdzie mam iść. Coś tu jest. Jeszcze coś jednego będzie.
Okej. Warto, jak nic nie widzicie, to klikać po prostu na zaznaczenie wroga. O, coś tam było. Nie, wydawało mi się. Żeby po prostu go widzieć. O, szczury są. To takie troszkę mocniejsze gnoje. Dobra, chyba jesteśmy u bossa. Możemy się doładować maną. Życie sobie też doładujemy w razie czego. A można wziąć zionięcie z gnilizną w razie czego. Chociaż nie, tutaj jeszcze nie ma bossa, sorry. Także już, już, już. Okej. Uciekamy w bok. Tutaj ktoś będzie. Okej. Odtruwamy się. Dobra, doładujemy się życiem. Wybaczcie, że ja nic nie widzę. Mogłem kupić tu pochodnie. Dobra. Ustawiamy sobie zgniliznę. Chociaż nie wiem, czy będzie na niego działać. Dobra, mamy już tutaj walkę z bossem. No i go ciachamy nożem, mieczem tak naprawdę, nie? Na lekkim farcie, ale się udało. No i mamy złotego skarabeusza. Także ode mnie to wszystko. Ja zapraszam do subskrybowania mojego kanału i zapraszam na kolejne poradniki. Trzymajcie się, cześć!